Cześć Wam wszystkim w kolejnym materiale. <clears throat> Przepraszam, tak na wstępie. Słuchajcie, wpadłem na taki mm, fajny schemat, że po jakichś tam kilku godzinach coachingu zauważam kolejne takie schematy, które się powtarzają, które pozwalają mi nagrywać te materiały, prawda? I dzisiaj będzie prosty materiał, dosyć krótki, który będzie bazował tylko na jednym słowie, czyli na skupieniu. Czyli wielu ludzi, moich też uczniów i was, gra w ligę dobrze, dobrze, dobrze gracie w Lola, macie fajne umiejętności, macie troszeczkę wiedzy, ale brakuje wam skupienia. Nie jesteście skupieni i robicie masę błędów. Masę błędów, które się powtarzają, o których wiecie. Jesteśmy na coachingu i, i, i słuchaj, mówimy sobie tak, okej, ty zrobiłeś to, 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 a ty mi mówisz, okej, no faktycznie, ja to wiem, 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 wiem. Tylko że brakuje tego skupienia w tej grze i tak naprawdę z braku tego skupienia wychodzi coś, taka sytuacja, że wy gracie na takim automacie, czyli wchodzicie do gry, gracie grę tak jak zawsze i niezbyt się zastanawiacie nad tym, co się dzieje, jak to powinno wyglądać i jak to powinno, jak powinniśmy to zrobić dobrze. I tutaj wchodzi element tylko i wyłącznie tego właśnie skupienia. Czyli tak naprawdę od samego początku możesz się już skupić w Champion Seleccie, wybrać fajną postać, która będzie pasować do kompozycji, ewentualnie wziąć to, na co masz ochotę. Skupić się od pierwszej minuty. Ok, gram na to, na to, na to, w dżungli jest to, to i to, muszę uważać na to, na to, na to. Kolejnym etapem skupiamy się na farmie, skupiamy się na tym, żeby nie ginąć, żeby nie tracić dużej ilości zdrowia i tak dalej, i tak dalej. I to jest dosyć istotny element early game'u, który jest tak naprawdę jednym z ważniejszych elementów całej gry, tak? Jeśli sobie dobrze zagracie early game, jeśli wystarczająco się skupicie na tym early game'ie, to potem w tym late'cie możecie troszeczkę już puścić kierownicę, się pobawić, ponieważ będziecie super ahead, będziecie super do przodu i ta gra będzie wam szła o wiele, wiele, wiele łatwiej, prawda? Więc yy, zwróćcie, zagrajcie sobie kilka gierek i bądźcie skupieni przez całe trzydzieści minut, przez całą grę, ile tam gra będzie trwała, nieważne. Bądźcie skupieni przez ten okres, skupcie się na każdym elemencie, postarajcie się zrobić jak najmniej błędów i zobaczycie, że to faktycznie wam wyjdzie. Że to faktycznie wam wyjdzie i dowie-, zda-, zdacie sobie sprawę, że wy naprawdę dobrze gracie tę grę, tylko brakuje wam takich właśnie prostych czynników jak skupienie się na tym, co robimy, a jak się skupicie, to już będziecie w stanie, nie wiem, łapać swoje jakieś inne błędy i to poprawić i tak dalej. Wiadomo, nie, nie u wszystkich to będzie działać, ponieważ y, jeśli brakuje ci jakichś podstaw, brakuje ci wiedzy, no to trzeba by najpierw ją zdobyć. Możesz ją zdobyć tutaj, możesz ją zdobyć w różny sposób, możesz ją zdobyć na getimporved kropka p l, prawda? Więc y, trzeba mieć jakieś podstawy, żeby potem z nich móc korzystać, prawda? Bo bardzo często zgodzicie się ze mną, że słuchacie moich materiałów, czy słuchacie mnie na coachingu i mówicie, no okej, ale ja to wiem, ja to wiem, ja to wiem, a potem przechodzimy do gry, a jednak się okazuje, że albo zapominasz o tym, albo tego Albo robisz coś z tym źle. I prawda jest też taka, że to skupienie jest bardzo ważne, ponieważ w Lidze Legend jest bardzo dużo rzeczy, o których ty musisz pamiętać i które musisz zrobić dobrze. Jeśli nie będziesz skupiony, to zapomnisz o połowie z tych rzeczy i będziesz grał na takim autopilocie, który ten autopilot przeprowadzi cię przez połowę z tych rzeczy i zrobisz je faktycznie dobrze, no ale co z drugą połówką, prawda? Więc chodzi o to, żeby być naprawdę przygotowanym dobrze na tą całą grę. Może wam się też wydawać, że takie bycie skupionym za każdym razem jest trudne, jest bardzo dużo rozpraszaczy. Muzyka nas rozprasza, otoczenie nas rozprasza, może coś oglądasz w tle na drugim monitorze, drużyna nas rozprasza, sytuacja w grze nas rozprasza, jest bardzo dużo rozpraszaczy i to jest coś, na co musisz też zwrócić sobie uwagę, czyli odizolować się od tego otoczenia. Nie wiem, założyć sobie może słuchawki, jeśli potrafisz grać z muzyką, graj z muzyką, jeśli nie, to załóż słuchawki, yy, nie wiem, możesz sobie też je zdjąć, ale chodzi o to, żebyś, żebyś był skupiony, żeby było w miarę cicho i żeby ci nic nie przeszkadzało, żebyś może ewentualnie słyszał tylko dźwięki z gry i żebyś był po prostu w tej grze, tak jakbyś był na tej mapie, tak jak ta twoja postać. I uwierzcie mi, że robiąc taki jeden prosty, że tak powiem, ruch do przodu, jesteście w stanie dużo zmienić. Zagrajcie sobie dziesięć gier, albo zagrajcie sobie nawet jedną grę, skupcie się tak na maksa i zobaczycie, jakie będziecie mieć efekty. Ja wam dziękuję na dzisiaj. Powodzenia wam życzę. Jeśli macie jakieś pytania, cokolwiek, piszcie w komentarzach, Instagram, zapraszam na getimporved kropka p l, jestem dla was. I co? Do usłyszenia na kolejnym materiale. Cześć!